Witam w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Fallout New Vegas. Co ty masz, chłopcze, tak w ogóle? Jakąś strzelbę masz. I kontynuuję to, co za... O, już dzień, ale fajnie. Radość z nowego dnia. Co?
Howdy.
Mam to zaznaczone zadanie? Mam to zadanie zaznaczone, mówię jak Yoda czasami. Idź z Loganem przeszukać posterunek policji. Tak, to jest obecne moje zadanie. Dostałem klucz i idzie za mną banda jeszcze bardziej... Nie. Oni są... A gdzie trzeci? Ojej!
Got enough?
Skorpiony. Ej, tequila, bo bym się jeszcze zastrzelił. Ej, nie, no, patrzcie, ale ja teraz... Nie ma bata na nas. Nie ma bata, ani batona, ani cokolwiek. Jest po prostu ekipa, jakby coś takiego zobaczyli NCR, to by... No ja nie wiem, jakby to skomentowali chyba. Po prostu... No, że UFO. To tak... Kurde, ale piękny wschód słońca mamy. Wschód słońca na pustyni Mojave. W takim radioaktywnym miejscu to nawet niebrzydki widok, bym powiedział.
Howdy.
Jest to cholerny posterunek policji tam, bo ja tak sobie łażę, jakieś dziwne rzeczy mówię, a zupełnie nie pilnuję zadania. Okidoki, a ja chyba nie wiem, czy byłem w tamtym... Załatwicie sprawę? Nie chcę używać ammo. No. Dobra. Ej, no i naprawdę, oni chyba nie przestaną tam zabijać. Więc muszę ich zmusić, żeby się wepchali do... Gdzie jest ten posterunek policji? Czy to jest... Nie, to nie jest ten budynek. O, zaraz, bo ja mam dwie strzałki. Co jest grane? Dlaczego mam dwie strzałki? Dlaczego mam magazyn zaznaczony jeszcze bez sensu? Jestem bez sensu, bo po prostu idę bez sensu, jeszcze raz powiem bez sensu. Co ty tu robisz? Wow. Jeszcze. Wow. Świecący gul żołnierz. Sayonara! Dobra, poważnie. Gdzie jest posterunek policji? Mogę tak po oponach sobie wskoczyć?
Howdy.
Nie. Spadać z tym. A ty co jesteś taki nadpobudliwy?
Howdy.
To jest posterunek policji. Oraz widzę zło. A, mogłem sobie przeładować, kurde. Zajmę się tym tequila, tamtym będzie się... Au, obrywam, czy nie?
Yes! Ja mam ekipę, zostańcie ze mną do końca gry. Będziemy, że tak powiem, nie do powstrzymania.
Hey there.
Tak. Nie mam pojęcia, co tam będzie w sumie, bo tam nie byłem nigdy. Także... Dzień dobry, zło, bo wiem, że to jakiś na pewno będzie. A to gule. O kurde, ile guli. Ile komputerów.
You like that? You like that?
O kurde, ale faza. Ja nie muszę nic zrobić, ja tylko sobie biegam, a oni załatwią sprawę za mnie, czy mnie. A i oczywiście... Jeju. Chodzę z nieprzeładowaną bronią, bo jestem po prostu... Lubię tak. Papa! Papa, mówię. Twoja głowa miała... No właśnie. Kurde blade. Tu może być... O kurczę, to jest posterunek policji, to... <clears throat> Wszystko jest puste, oprócz tego.
Hey there.
<clears throat> Parę granatów, których pewnie nie będę używał, ale zawsze mogę sprzedać. Co to jest? To sobie wezmę, to wszystko biorę w sumie. Puste. Puste. Tu coś jest. Co to jest? Zim. To może się ewentualnie przydać, ale jak jest jakieś 20%, ewentualnie sprzedam. Nic tu nie ma. Ktoś to musiał chyba okraść kiedyś, ale przecież był na klucz zamknięty. Kto tu mógł wejść? Dlaczego to jest takie? Co więcej ammo. Ammo moim przyjacielem EM jest. Ammo moim przyjacielem jest. O! Nic się przede mną nie odkryje, nie ukryje, chciałem powiedzieć. Ja mogę spać chyba. O, jest pistolet maszynowy. Zaraz, czemu to było napisane po polsku? Co to ma znaczyć? Myślałem, że nazwy mi się pisane po angielsku, jeśli chodzi o broń. Co? Nie, coś mi się wydawało, że... To pisał po polsku, czy ja jestem dziwny? Miecz ze zderzaka. Na przykład to jest po polsku. Maczeta po polsku. A to już jest po angielsku. Aha, bo wiem. To jest głupie w sumie z mojej strony. Oczywiście to było od samego początku, że mody... To co zmienię mod nazwy, to będzie po angielsku, nie? Dobra. To jest konkretna broń, naprawdę na samym początku. Ta broń ostro, naprawdę kopie tyłki sobie przeciwniku.
Howdy.
Kurde, wymiata na sam początek. I co ja mam tu w ogóle zrobić? Chowamy się do kompa, nie? Nie. Jak tam czas? Logan? O co chodzi?
What do you want now?
Czego dokładnie szukamy?
Anything branded by the NCR related to Weapons, computers, or radio.
Aha! Dobra, to czyli ja wziąłem coś. A co ty robisz? A właśnie, bo to był przedmiot questowy. Przedmiot związany z zadaniem, dlatego nie było go w moim ekwipunku, tam gdzie szukałem. Może w kiblu coś znajdziemy. Czyli znalazłem się tak, pistolet maszynowy, pistolet. Zaraz się włamię do tego kompa. Jest łatwo, to się uda. O, 4 na 7, czyli tak. S, A, W, I, nie. Albo użyję tych nawiasów, najpierw będzie łatwiej. Żałuję, że nie ma jakiegoś takiego fajnego radia. Tak by the way, bo ściągnąłem jedno radio, ale ono mi się to jednak nie podoba. Tyle w swojej grze go słuchałem, że już mam go dość, nawet go wam nie puszczę chyba. A może puszczę później, ale na razie nie. Co, tyle tych nawiasów? Ale jesteście. Czyli tak, 4 na 7, tak? Tu nie może być. S, L, A, W, I. To może być. Uuu, 6 na 7, czyli Ealing. Prawdopodobnie Ealing, Ealing, Ealing. Healing. Dobra. Dzień dobry, znaczy, co tu jest? Status anten, wszystkie połączenia, nieaktywny zapis połączenia dziennik, bla bla bla. Skarży się, cholera, no dobra. Dziś patrolujących sprawdzić ciągle takiego. Że tak powiem, czytam co dziesiąte słowo. Po patrole, że żołnierze pojawiają nadzieję wyko. Dobrze. I wszystko jasne. A tak na poważnie.
Hey there.
Co jeszcze tutaj mogę znaleźć, co? Tequila. Włącz swój nos, albo coś w tym stylu. A ci chłopy to się naprawdę luźno tutaj czują, wygodniej im.
Howdy.
A ja jestem już poważnie napromieniowany. A ty to naprawdę się tutaj zadomowiłeś, zaaklimatyzowałeś. Koleżko. A może radio? Nie, co ja robię? Co ja mam znaleźć tutaj? A, no kurde, części radia. Okej. Zaraz, przecież to powinno być na mapie wszystko pokazane. No jasne, jestem debil przecież. Jeszcze jeden przedmiot gdzieś tutaj. Czyli gdzie to jest?
Howdy.
Za które pomieszczenie? A nie, to Logan mi się... To chyba wszystko.
What do you want now?
Tak, udało mi się.
There's got to be more than...
Jeszcze! Co ja mam, kurde? To puste, puste. Nie, nie mogę spać, jak jest radioaktywne. Ej, no zwała ludzie.
O!
Howdy.
Biurko. A czy to coś daje w ogóle? Nie, dobra, czyli tak zepsuty, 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 zepsuty. Restroom. No jasna cholera, no. Jakby to było pod koniec odcinka, to bym mógł chociaż sobie kurde zrobić to poza wideo, to szukanie, nie? A tak to nie mogę. Znaczy w sumie mogę. Wiecie co? Zaraz wrócę i znajdę. Po co wam czas tutaj marnuję? Dobra, jestem z powrotem, tylko muszę włączyć stoper, jak to się robi. Ale bez sens, nie mogę kontynuować tego. Co jest grane? A, muszę jeszcze raz puścić. Tutaj w tym biurku były części kompa jeszcze, RNK.
Hey there. What do you want now? There's gotta be.
Kurde no, jeszcze więcej. What the fuck? Typie, no. Aha, tu w każdym będzie coś. I tu. Ja tu nie. Ale tu jeszcze jest biurko. Tu jest biurko. Tu jest biurko. A wy to naprawdę wam tutaj wygodnie. A może byście tak pomogli koledze, koleżance, znaczy. Już kurde prawie umiera w ogóle z tego promieniowania.
Howdy. What do you want now?
No.
There's gotta be.
Ja pierdzielę, co jest kurde z tobą, mordo? Gdzie ty to ukrywacie wy? No przecież... No co jest? Wszystko tutaj sprawdziłem do jasnej cholery. Okej, nie, zaraz wrócę. Jeszcze poszukam poza wideo. Jestem z powrotem. I... No ten durny stoper, no, sorry. Tu jest granatnik RNK. Ja pierdzielę, umieram. Muszę szybko się odpromieniować na szybkości. Zaraz, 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 zaraz. Czyli status to... Oj, tylko 11 mam tego. Masakra. Masakra. Nie, na 3. Czy ten, czy miałem pigułę w żołądku.
What do you want now?
No, myślę, że to wszystko.
All right, we can move now. Here.
Yes! Idziemy. Z posterunku po... Kurde.
That enough?
Koledzy się pojawili. Teraz patrzcie, jaka ta broń jest silna.
Right.
No jest silna.
Oj, dobra. Zżera ammo strasznie szybko. Wygląda jak z drugiej wojny światowej żywcem wzięta prawie, że. Ale jest silna, jest bardzo fajna i ma dobrą modyfikację, którą kiedyś być może zdobędę, albo i nie. Która zwiększa magazynek do aż 60. To jest naprawdę konkretną bronią. Jak na ten poziom. Tu jest straż pożarna. I teraz tak, trzeba będzie się przygotować na konkretne problemy, jak tam wejdę. No nie, nie będę z takiej odległości marnował ammo na coś takiego. Poproszę o... Co jest? Nie mogę... Aha, okej. O... Czego by to poużywać? Ja wiem, że mogę używać tych skrótów, ale na razie jeszcze nie, bo póki mam takie bronie, które tak sobie używam bardzo wiele inne... Ojej, pierdziele. Dobra, tequila załatwi sprawę. Idziemy, moi... Nie wiem. Druhowie. Chodźcie tutaj. W sumie to nie muszą, ale... I zrobię tutaj przerwę, wiecie co? Zrobię tutaj przerwę. Ponieważ wydaje mi się, że chyba 15 minut w sumie było przez to wszystko, albo coś w tym stylu, także na razie.